Odriozolec, no Belc... A Chiesę dalej mają? To nie gra w Juventusie? Ale dobra, przegrywamy dwa do zera. Maguire! Nie, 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 nie. Nie, to się nie dzieje na moich oczach. Nie, proszę nie. Gdzie to się sprawdza? Statystyki zespołu. To się nie stało na, to się nie stało na moich oczach. Czekajcie, wyszedłem z tego przypadku tego. Ja pierdolę, Harry Maguire gola nam strzelił. To jest wstyd, bo przecież to jest podwójny wstyd. W ogóle powinniśmy, powinniśmy w ogóle ten... Nie wiem, powinniśmy się wycofać z tej pucharu. Powinniśmy się wycofać z Ligi Europy. Czy nam Nat Maguire strzela gola? Co to ma być? Wstyd, hańba, kompromitacja. Nie wracajcie do, nie wracajcie do domów. Dobry Matuszewski, Heiser, zagra Szymczak, bo dawno nie grał. Ale całą resztę wystawimy. Lechia Gdańsk na wyjeździe. Wicelider, ale oczekuję zwycięstwa. Remis też nie jest zły. Bo to jest wicelider. Chociaż z takim składem to te, powinniśmy zmieść taką Lechię z powierzchni ziemi. No ale już pomińmy ten fakt. Dobra, z kim zaraz gramy mecz? Zaraz gramy z Radomiakiem, a potem gramy z tym, z Kopenhagą na wyjeździe. Znaczy albo u siebie chyba. Kolejny remis z Radomiakiem Radom. Powoli się ta, ten, opolska maszyna zatrzymuje. Ro-, Kopenhaga na wyjeździe. Jeśli chcemy, jeśli chcemy grać na wiosnę w europejskich pucharach, to ten mecz musimy koniecznie wygrać. Tutaj jakieś może przyzwoite talenty z tego, z Austrii. I drugie pytanie, czemu nikt? Y, tutaj... Wiecie co, wydaje mi się, że tutaj przychodzą nowi juniorzy, bo tych nie odstrzeliwuję z listy tych innych. I prędzej czy później ta lista się zapełni, tak mi się osobiście wydaje. A zatem tak, na szybko odstrzelimy tutaj chyba wszystkich. Schinkel, Majer, podpisałem go. <laughs> Co za debil. Dobra, nie chcę mi się tego czyścić, wywalone. Dobra, Kopenhaga na wyjeździe. No to będzie mecz z kategorii, które musimy wygrać, a tu chuj, przegrywamy kolejny mecz. No dokładnie tak. To sobie zawojowaliśmy europejskie puchary. Przynajmniej awansowaliśmy, przynajmniej awansowaliśmy do fazy grupowej. Nie to, co, nie to co po niektórzy. To się liczy. Że przynajmniej osiągnęliśmy jakiś sukces w europejskich pucharach, jakim był awans do nich, a nie odpadnięcie z, nie wiem, mistrzem Luksemburga. Dobra, mecz z Cracovią do symulacji i wygrywamy mecz Carrera Redan, to mi się podoba. Redan, który się zgodził, nie dość, na, nie dość, że się zgodził na bycie sporadycznym, to jeszcze nam, to jeszcze dalej jest waż, ważnym ogniwem Iskry Opole, bo dalej strzela dla nas gole. Dobra, przerwa tutaj reprezentacyjna. Zaraz gramy z Wisłą Kraków. Kolejny mecz z krakowskim zespołem. Fris, Fris już dostał siedemdziesiąt dwa oceny, remis. Kaiser gola.
Ale Jezus Maria. Ciekawe, ile masz Kaiser oceny. Chyba zaraz my będę musiał obczaić. Guti się już skończył rozwijać. Czat drużyny. Kto, jak ja ten coś chce grać? A sam. No wiesz, no musieliśmy dać ci odpocząć. Dobra, z kim teraz gramy? Z Rosenborgiem. Rosenborg. No już z nimi raz wygraliśmy. To wygramy i to powinniśmy tym samym składem wygrać chyba kolejny raz i wygrywamy. Dobrze. Pierwsze zwycięstwo w fazie grupowej europejskich pucharów. I to jakże ważne, bo on na ten moment, bo on może nam dać ten, to on może nam dać przepustkę do europejskich pucharów na ten, na wiosnę. Barbarossa chce grać, a ten już się znalazł od siedmiu boleści. E, dobra, to ty zagrasz z Zagłębiem Lubin, sam chce grać, Jezus Maria, nie, będą ważniejsze mecze, muszę, muszę cię zostawiać na Rosenborg, stary. E, dobra, któż tutaj jest do zmiany i czemu zarząd? Krupa niech będzie, niech będzie tutaj do zmiany i Gutierrez, bo jest trochę podmęczony, cała reszta jest też podmęczona, no ale będziemy ich katować. E, wygrywamy, wygrywamy kolejny mecz z Zagłębiem Lubin. Wydaje mi się, że chyba do tej pory nie przegraliśmy żadnego meczu w Ekstraklasie, czy mi się źle wydaje? Chyba mi się źle wydaje. Nie, czekajcie, dwanaście razy trzy to jest trzydzieści sześć. Nie, chyba przegraliśmy jakiś tam meczek, kojarzę. Dobra, tutaj kolejne ten, ten ze scout, tutaj kolejni juniorzy, którzy są oczywiście beznadziejni, <laughs> ale to już nic nowego. Raz na pięćdziesiąt juniorów, i raz, raz na pięćdziesiąt nam się trafi y, jakiś sensowny junior, no ale przeważnie trafiają nam się y, kiepscy. To takie życie. Zaraz gramy, zaraz gramy z Bruk-Betem, Termalica Nieciecza, zatem gramy z y, wsią, która, która mieszka siedemset osób i rozbijamy tęże wieś trzy do zera. No chyba nie przegraliśmy żadnego meczu do tej pory w Ekstraklasie. Teraz gramy ro-, rewanż z Rosenborgiem. Przypomnijmy, że w eliminacjach do Ligi Mistrzów przegraliśmy z nimi. U siebie w rewanżu. A teraz jak to będzie? Rozbijamy. Riviera hat-trick. cztery do zera. I jeśli teraz Rosenborg niczego nie odwali, to możemy być na wiosnę w europejskich pucharach. Dobra. Taki skład dalej można wystawiać. Zwycięskiego składu się nie zmienia i kolejny mecz sezonu trzy do czterech. Kolejny, kolejny tego typu mecz. Przynajmniej znowu na naszą korzyść. Dobra, to mi się osobiście, osobiście mi się to podoba, widzicie, jak, jak, jak ta drużyna wygrywa, no ale to też trochę nudzi, jak, tacy, jak, ta, jak, ta, jak te maszyny, jak tego typu maszyny wygrywają wszystko, to też yy, karierze, to też prędzej czy później to nudzi. Carrera, któremu spadła ocena, niech se zagra Okamoto, niech se zagra, no niech se zagra Poręba. Dajmy mu szansę, czemu nie? Dobra, Isk, przepraszam, chciałem powiedzieć, że gramy z Iskrą Opole. Gramy ze Stalą Mielec, wygrywamy trzy do jednego, no ale no raczej nic dziwnego, no przecież to jest najlepsza drużyna w Polsce. Barbarossa, dziękuję za ponowne dołączenie, za ponowne włączenie go do wyjściowego składu. Riviera został powołany, no ale też mecze zostały rozegrane. O Boże, Fiorentina.
Żeby się zaraz nie okazało, że mecz z Kopenhagą będzie o wszystko. Może wygrajmy. Remis. Tak jest. Było blisko, dobra, było blisko wygranej, no ale akcept-, zaakceptujmy remis z tym, z Fiorentiną, bo to jest najcięższy rywal grupowy. Teraz pytanie, co Rosenborg odwalił? Wygrał swój mecz. Zatem tak, jeśli przegramy z Kopenhagą, to nie wychodzimy z grupy. Remis też nam nic, remis też nam może nic nie dać, bo jak Rosenborg wygra, to po nas. Kaput. A nie daj Boże, jak my przegramy i jeszcze Rosenborg wygra. A znając, a znając szczęście polskich, polskich zespołów, to właśnie tak będzie. Dobra, symulujemy kolejny mecz. Legia Warszawa, tutaj możemy przegrać, ale remis. My się, my, my się z nikim nie potkniemy, zobaczycie. Znaczy, bo ten, jak widzę w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku, wygrywamy w ogóle yy, ten, wygrywamy ten yy, ekstraklasę bez porażki. Yy, no jak Arsenal w ten, w Anglii w dwa tysiące czwartym. Yy, takie ciekawostki piłkarskie, o które... O, ho, ho, Tino Bym, Tino Bychmy, czy... Ja nie umiem... O, Sigmund! Ożeż ty! Nareszcie jakaś niemiecka jakość. A jeszcze tutaj z Polski i czemu nikt? Tak, nikt, nawet nikogo nowego nam nie dostarczają. Dziękujemy. Dziękujemy właśnie za to, szanujemy szkółkę juniorów, za to, że nam nawet nowych piłkarzy nie nadsyłają. Dobra, zrównoważony Sigmund, sześćdziesiąt jeden, pasujesz, jesteś bardzo dobrym dryblerem, czy pasujesz na S P O, pasujesz na S P O, zatem cię tam rozwiniemy. Bajera oczywiście też rozwijamy i, i tutaj Timo Byma, który ma całkiem niezłą fizyczność. Czyli chciałbyś iść na środek obrony przypadkiem? Ja cię przekonwertuję na środek obrony, bo masz całkiem sporo, najlepiej się chyba w mojej opinii, w mojej opinii na obronie zaprezentujesz. Raków Częstochowa. Cztery punkty przewagi nad drugą, nad drugim Piastem Gliwice. Wygrywamy kolejny mecz z rzędu w Ekstraklasie. Nie, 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 nie z rzędu, bo z Legią przecież zremisowaliśmy przed chwilą. Krupa chce grać, a ten już się znalazł kolejny. Barbarossa skończył się już rozwijać. Zatem tak, chyba damy ci, zatem dajmy chyba szansę zagrać temu. No i gadajcie, że on się połamał. On odszedł? Nie, tutaj jest, dobra. Heiser, no ty sobie już nie zagrasz, bo Krupa musi grać. <laughs> I właśnie skończył, właśnie, właśnie tutaj się rozwój Kaisera skończył. Kopenhaga, to będzie mecz o wszystko. Barbarossa, Boże kochany. Będą ważniejsze mecze, ja bym w ogóle ci zmienił rolę, żebyś się nie czepiał za chwilę. Jeśli wygrywamy, jesteśmy na wiosnę w pucharach. I kto wie, czy nie w lidze... Jesteśmy w Lidze Europy. Dobrze. jedna szesnasta Ligi Europy.
I pytanie, z kim gramy? Bo już to będą mecze na luty. Mm, tak, tak, pięć i pół miliona dolarów. <laughs> Euro, euro. E, z kim gramy? Monako. No to miło było. Miło było na razie. Miło było na razie, cześć. Zajebiście. Żeśmy, no to niepotrzebnie chyba z grupy, to chyba niepotrzebnie z grupy wychodziliśmy. Dobra, tutaj mecz do symulacji, bo zwycięskiego składu się nie zmienia. trzy do dwóch wygrywamy. Była trochę nerwówka w końcówce, no ale liczy się ostateczny rezultat, takim są trzy punkty. Barbarossa chce grać, chyba zaraz cię sprzedam z tego klubu. Już nie wnerwiasz. Oraz Sigmund, ile dostaniesz? Całkiem sporo powinieneś dostać, no dostałeś plus dwa. No sporo. Zatem tak, jako wysunięty rozgrywający cię rozwiniemy. Chociaż nie wiem, czy to ma jakiś sens, jako, z racji tego, że tu już jest koniec kariery praktycznie. No dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie jest Barbarossa? Przenegocjujemy ci kontrakt, będziesz perspektywiczny. Ja ci dam się czepiać o wyjściowy skład dalej. On jest samolubem. Dobra, Renan. O, tutaj jest Renan, okej. Dobra, dobra. Krupa też musi grać. I cała reszta się nie czepia o wyjściowy skład. Zaraz gramy z Lechem Poznań. No i to będzie mecz na wyjeździe. I tutaj może być potencjalna porażka i nie zrealizowała się. Wygrywamy zero do dwóch. Na zimę zostajemy liderem, mając ile punktów przewagi nad Gdańską, Le nad... No jeszcze nie rozegrali swojego meczu. Nad Lechią mamy osiem punktów przewagi. Robi wrażenie. Dobra, dostępny raport o juniorach. Raczej z tego gówna nic nie będzie. Mam nadzieję, że dostałem menedżera roku. Nie, menedżer miesiąca. Nie doceniają mojego geniuszu, ewidentnie.